Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powraca seria, gdzie będziemy gotować na ślepo. I to dzisiaj ja będę musiała coś gotować i Paweł będzie moim opiekunem, żebym nic sobie nie zrobiła i żeby to w miarę okej wszystko wychodziło.
Ja też kupowałem składniki, kupiłem rzeczy na naprawdę fajny obiad.
I ja totalnie nie wiem, co Paweł kupił, więc nie wiem, co będę gotować, tak jak to jest w tej serii.
Powiem tylko tyle, że kupiłem obiad, który raczej znasz, ale nigdy go nie gotowałaś. Ja też chyba go nie gotowałem. Będziesz musiała gotować, smażyć, kroić, także będzie ciekawie.
No. Była to seria, którą mi się fajnie nagrywało, bo patrzałam, jak ktoś gotuje, bo był już Maksiu, był Paweł, ale zastanawiałam się, jak to jest być właśnie tą osobą niewidzącą, więc dzisiaj sobie to sprawdzimy. Dobra widzowie, ja zakładam opaskę, a wy możecie zasubskrybować kanał, żebyście widzieli każdy kolejny film i zostawcie łapeczkę w górę. A ja czekam na składniki.
Dobra, wszystko masz wyłożone. Jest tutaj kilka... A dobra, nie będę nic mówił, bo jak będę mówił, to będę ci podpowiadał.
Dobra, czyli mogę po prostu brać. Co to jest?
Możesz tą paczkę sobie otworzyć.
To jest jakiś makaron? Taki sprężynka chyba. Mogę już kolejne rzeczy?
Tak?
To jest brokuł. No to jest chyba ser, bo ser ma taki kształt. Jakiś grana padano czy coś takiego. To jest Kinder Jajko? To jest na pewno Kinder Jajko. Znam kształt tego na 100%. Czy to są cukierki? Ty kupiłeś to dla siebie?
Tak. <laughs> Dzięki. A Kinder Jajko kupiłem dla ciebie, jak coś, możesz sobie zjeść.
Dziękuję. To jest też chyba jakiś ser. Gdzie byłeś na zakupach? W Lidlu?
Tak.
Okej, no to to jest ser Gouda, taki zielony. On tu albo tu ma zielony taki napis.
No.
Zgadłam?
No prawie.
To jest chyba jakaś śmietana albo jogurt naturalny. To smakuje, co? Śmietana, tylko taka rzadka. To jest cebula. I to jest mięso. Są jeszcze jakieś składniki?
Sam, to ci przyciągnę.
Okej. Dobra, tu. Paweł, czy to jest znowu słodycz jakiś?
Nie wiem, może musisz to użyć, może nie. Nikt nie powiedział, że nie kupiłem składników, których nie musisz użyć.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś serek? Almette taki? To jest pasztet.
Wiesz co, bo to na śniadanie dla mnie na jutro.
Mielonka.
<laughs>
Przecież serio. To wygląda w sensie jak takie mleczna kanapka czy coś takiego. Co to jest?
Ugryź.
To jest coś słodkiego.
No bo starałem się kupić produkty, które jak najbardziej przypominają coś, co ci się przyda, a ci się nie przydadzą. No i to był produkt, który miałem nadzieję, że będzie jak ser, a nie jest jak ser.
A tu?
Nieważne.
Muszę to otworzyć, tylko czy ja dam radę to samo otworzyć? Muszę.
No musisz dać radę.
Żyłam.
Myślałem, że będzie inna reakcja na te produkty random.
Nie no, bo jestem tak skupiona, żeby to wyszło dobrze, że jak ty mi dajesz jakieś takie randomowe rzeczy, jakby nie wiem, co się dzieje.
Żeś się wkroiła.
Ua, to jest jakaś feta. Czyli wydaje mi się, że to jest makaron z kurczakiem i z brokułami w sosie takim śmietanowo-serowym.
No, rób jak uważasz.
To tak zrobię. Nie wiem, czy tak powinno być, ale jest dużo sera, są brokuły, jest kurczak. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest... No nie, no tak nie poznam. Może dotknę sobie po prostu. To są polędwiczki pewnie. Tak, to są polędwiczki.
To było ciekawe badanie. <laughs> Śmiesznie się na to patrzy. Byłem ciekaw, bo ja nie widziałem, jak Maxiu robił. W sensie jak nagrywali z Maxem ten film. Ja tylko wiem, że jego nagrywałem i z tamtej perspektywy było dziwnie. Z tej perspektywy jest dużo ciekawiej.
Potrzebuję deskę.
Ty masz najlepiej z nas wszystkich, bo ty masz dobrą orientację w kuchni, no.
Bo ja wiem, gdzie to jest. No. Gdzie położyłam to mięso?
Idziesz je umyć? <laughs> Jak ona z nim idzie tak? No nie mogę. Żebyś nie chlapała przez całą kuchnię, masz tu deskę. <laughs> Ale żeś nim rzuciła.
No i jak ja mam wykroić ten środek?
No nie wiem, no musisz sobie jakoś poradzić.
Czekaj.
Czemu ty w ogóle ubrałeś marynarkę na ten odcinek?
<laughs> Nie wiem.
Nie rozumiem.
Chciałam być elegancka. Wiesz co, jak chyba pójdę się przebrać coś takiego, co mogę pobrudzić.
Co by można było jej tu zrobić? Wiem co.
Wracam.
Spoko, spoko.
Gdzieś to jest chyba wyspa. No co się stało z tym mięsem, Paweł? O, czemu to ma teraz kość?
Cały czas takie było.
Nie było, przecież je dotykałam i tak waży mniej.
No może je przekroiłaś na pół.
Paweł, nie przekroiłam jeszcze nic! Wiem, że to mięso było w lodówce.
Jakie mięso?
To! Bo je wczoraj kupowałam. Oddaj mi moją pierś.
Masz.
Ojej, ale uchlapałeś mnie. Dobra, teraz tak. Muszę znaleźć tą żyłę tu. I ta żyła... Nie wiem, czy tu została, bo teraz jej... Nie, została! Czuję ją! Nie wiem, jak ona jest gruba, więc tak tyle zostawiam. Wiem, że pewnie marnuję dużo mięsa. Kochanie, odłóż to, po prostu później się wykroi.
I tu ta żyła jest?
No chyba tak. Jest tam żyła?
Nie wiem.
Dobra, odkrajam tą górę i dół, bo na nich często jest, w sensie taki... No, niefajne rzeczy, gluty są na nich, jak to Kasia kiedyś nazwała.
Ty tak na pewniaka lecisz z tym nożem, widzę.
Bo ja tu w tej kuchni gotuję dużo i ja wiem co i jak. Chyba kroję dobrze. Okej, zostawiam.
Masz fobię odnośnie żył, nie? W mięsie.
No.
Lubisz je wszystkie wykroić.
No.
Spoko.
Jest dużo?
Nie, nie ma, tak pytam.
Jest dużo. Na pewno jest dużo. No dobra, trudno. Mógłbyś mi wyciągnąć patelnię, żebym to wrzuciła na patelnię? Albo miskę. Miskę możesz mi dać.
Miskę?
No.
Nie wiem, czy szklana miska to jest dobry pomysł, ale masz.
Dobra, i teraz potrzebuję drugą deskę.
<laughs>
Mam.
Patrz, poradziła sobie.
No bo ja wiem, gdzie te rzeczy są. Dobra, i teraz tak, co ja tam jeszcze miałam? Cebula.
Gdzie jest druga o tu? Dobra. Dobra, teraz starczy. Teraz potrzebuję miskę, żeby to przerzucić. Śmiesznie tak jest.
Tak dziwnie, nie?
Tak, no.
Masz wyczulony strasznie dotyk i słuch.
Ale intuicyjnie wiesz, co robić.
No trochę tak.
Tu gdzieś był brokuł. W ogóle taka ciekawostka. Przed byciem z Pawłem nigdy nie jadłam brokułów. I Julcia jak był mały, to jadł właśnie bardzo dużo brokułów. Pierwszy raz wtedy jadłam brokuły.
Ale ty nie jadłeś bardzo wielu rzeczy przede mną.
Tak.
Jakby warzyw połowy i owoców nie jadłeś w ogóle.
No. Mnie nauczyłeś, dziękuję.
Mhm, nie ma sprawy.
Garnek, żeby ugotować brokułę.
Mhm.
Biorę do niego rączkę. To jest rączka, czy ona działa? Ha, działa. Dobra, idę po wodę.
Dobrze sobie radzi. Myślałem, że będę musiał więcej pomagać i że będę miał więcej rzeczy do komentowania, a póki co tylko patrzę, czy jest bezpiecznie. No jest bezpiecznie. Zaraz zobaczymy, jak przejdziemy do ciepłych rzeczy, nie? Do smażenia, do gotowania. Czy będzie wszystko git? Mam nadzieję, że będzie git.
Ty i Maksiu mieliście mimo wszystko ciężej, bo mało gotujecie. Szczególnie w tym domu. Dobra, czy płyta jest pusta? Ona ma chyba...
Jestem ciekaw, czy wyczujesz ją tak jak ja.
Gdzie ja to położyłam? Na środku. Tu jest jedno, drugie. Tu jest chyba trzecie. Dobra, teraz sól potrzebuję. Sól jest w dużym takim pojemniczku. Pojemniczki są fajne, bo ja wiem, gdzie one są.
Chyba że ktoś ci je zaraz pomiesza. W sumie nie będziesz nic.
Trafiłam?
Było blisko, nie wiem, czy trafiłaś wszystkim. Ale właśnie na to spojrzałem.
Teraz tak, te brokuły wypadałoby umyć, więc potrzebuję durszlak. <laughs> Myślałam, że to jest bliżej. Dobra.
Woda tu leci wszędzie dookoła.
Makaron trzeba gotować. Dobra, to kolejna woda. Dobra, chyba jest git.
To był ciekawy sposób na sprawdzenie ilości wody.
A czy to drugie się gotuje? Kurde, jest zimne dalej. Spróbuję jeszcze raz to włączyć. Tu jest środek, tu jest środek środka. Jeszcze potrzebuję teraz środek środka i środek środka środka. Mam patelnię?
Patelnia jest, no.
Gdzie?
Leży tu.
Gdzie? Dobra, dziękuję. Tu potrzebuję oliwę. Oliwa jest tu, albo olej. O, mam. Chyba jest git. Potrzebuję mięso. Gdzie je odłożyłeś?
Tam, gdzie ty je położyłaś, jest. Nie ruszałem go.
A gdzie je położyłam? To jest mięso. Aha. Dobra, i teraz tak przyprawy. Tu na pewno jest sól i pieprz.
Które to które?
To jest pieprz.
Dobrze doprawione jest to mięso.
Tak?
Tak, bardzo fajnie.
Możesz mi podać jakieś przyprawy? Dobra.
Ja mam ci podać?
No, taką paprykę ostrą, czosnek, paprykę słodką.
Proszę.
To jest jakieś słodkie.
Chciałaś paprykę słodką.
Cukier waniliowy.
No dobra, masz.
No, gdzie mi to dajesz? O, to jest chyba papryka ostra.
Ostra!
Daj mi wodę! Daj mi wodę! Jest tam!
Masz tutaj. Gdzie?
Tam, na stole! A!
Najlepsze jest to, że ty użyłeś całego palca i miałeś w tym palcu pełno tego. I to wziąłeś na pewniaka do buzi. Ty, która zawsze jak smakuje coś, to bierze mojego gryzka.
Nie wiedziałam, że to będzie takie ostre. Myślałam, że dajesz mi słodką. Dobra, to teraz tak, szczyptę tego damy.
Kolejną chcesz przyprawę jakąś?
Tak, poproszę teraz czosnek.
Dobrze. Czosnek byś chciała. Dziś?
Tam nie ma czosnku.
Proszę.
No, wiedziałam. Dobra, to daj mi jeszcze przyprawę, to zaraz ogarnę.
Jaką byś chciała?
Paprykę słodką. Albo wiesz co, daj mi taką, jest taka do mięs.
Proszę.
Z nią jak ją dodam, to nic złego się nie stanie, a będzie smak jakiś.
Proszę. Odkręciłem ci już.
To nie jest przyprawa do mięs, to jest chili.
No dobra, już ci daję, no.
Nie ufam ci już.
Do kurczaka, tak?
Tak, to jest to. Dużo tego damy, żeby było dobre. I potrzebuję to takie zium, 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 to.
A to jest zium, zium, zium.
Tak, i potrzebuję jeszcze rączkę, bo tu nie ma rączki.
Uważaj, to jest gorące!
No właśnie ja patrzę, czy się gotuje.
Jezus Maria.
I to też się gotuje.
Jakie skupienie tam poszło.
To trzeba wymieszać to. A czy ono się w ogóle robi? Aha, jest git. Dobra, mam czosnek, mam nóż.
Ona to tak pewnie robi zawsze, to tak boli.
Ale wiesz co, ja wezmę tarkę. Mam. A to w sumie teraz nie będę trzeć, tylko wetrę od razu na patelnię, jak będę to smażyć. Dobra, zobaczmy jak tam brokuły. Czy ja mam gdzieś tu jakąś łyżkę na wierzchu?
Masz łyżeczkę tylko. Chcesz widelec jakiś albo coś?
O, widelec, no! To będzie dobre, bo wbiję sobie.
To ja ci podam. <laughs> Cały czas trafiasz dookoła tym widelcem.
Nie no, trafiłam raz przed chwilą.
No kurde!
Dobra, jest jeszcze twardawe.
Twardawe.
No, a tu mogę wrzucić makaron w sumie, nie? Gdzie jest makaron?
Możesz, możesz.
To gdzieś postawię.
Odstawiłem go na bok, bo była wielka paczka i zasłaniała, masz.
Oj, chyba za dużo.
Tylko ty nie włóż ręki do wody.
No wiem, to pomożesz mi?
Tak, pomogę ci.
O, trzeba potrzeć ser. Dobra, to najpierw zanim potrę czosnek, to potrę ser.
Tylko palce, uważaj na palce, proszę.
No uważam. Nie będę tarła całego, tylko trochę potrę.
A few moments later.
Będzie mocno serowy w sumie. To trzeba cały ser.
Nie będę dużo tarał, tylko trochę.
<laughs> Zmiana planów.
30 sekund później.
Kobieta zmienną jest. Czuję, że jest miękkie. Dobra. Trzeba to odcedzić. I teraz potrzebuję sitko. Dobra, bierzemy sitko.
Teraz to bierzemy tak i odkładamy. A możesz mi tylko podpowiedzieć, czy to mięso jest już gotowe?
Możesz jeszcze trochę podsmażyć.
Dobra, no nie, bo jakby żebyśmy nie jedli surowego mięsa, nie? Jak ci się podoba?
Ja jestem w szoku, ja obserwuję od boku i po prostu mam chwilę, gdzie jest po prostu tak o i jestem w szoku, jak ci dobrze idzie, a mam chwilę, gdzie się stresuję niesamowicie, jak na przykład odcedzałaś przed chwilą brokuł, to ja przeżywałem to niesamowicie mocno.
Nie, bo ja stwierdziłam, że trzeba wszystko robić po prostu pewnie. I wtedy ci wyjdzie.
Co tam?
No nic, dobrze.
Na co teraz czekasz?
Na usmażenie się mięsa i ugotowanie makaronu.
A nie uważasz, że powinnaś coś do tego mięsa już dorzucić na przykład?
Co?
Nie wiem, no tak pytam ciebie.
Może cebulę, może masz rację. To ser.
Jak ty do tego doszłaś, że mi chodziło o cebulę?
No, co innego?
Nic, no bo ja akurat pokazałem dla widza cebulę i ty mówisz, a masz rację, chodzi o cebulę.
No bo misiu, cebula jest jedyną rzeczą, którą kroiłam. To co innego miałam dodać?
No nie, no tak pytam.
Dobra, wiesz co? Może zrobimy coś z tymi brokułami. Trochę je podziamdziam. Dobra, tu gdzieś był widelec. Tu. Tu jest miska. Robimy tak.
Strasznie pewne masz te ruchy, tak jak mówisz, że robisz wszystko na pewniaka.
Chyba jest git.
Fajne to twoje mięso.
A co z nim jest nie tak?
Nic, git wszystko.
Dobra, trzeba posmakować makaron. Twardy.
Mega bezpiecznie działasz, a jednocześnie bardzo pewnie i tak jak mówię, kolejny raz jestem w szoku, jak dobrze jej idzie. Naprawdę wow.
Dobra, teraz czas na czosnek! Idziemy nad to i będziemy robić to w powietrzu. Tu jest patelnia, mniej więcej. Dobra, to już wrzucam, bo to końcówka. I ze środka zbieram. Dobra, niech to się chwilę teraz porobi. I zaraz dodamy do tego śmietanki. Gdzieś tu była. O, i to jest ta otwarta. O, jest cicho, więc dobrze wlałam. Dodam teraz brokuła i niech to się wszystko razem wygotuje. Zrobiłam to tak na pewniaka, że nie wiem, czy trafiłam na patelnię.
Trafiłaś idealnie w środek.
Totalnie, totalnie nie myślałam o tym, po prostu tak na czuja zrobiłam.
Właśnie twoje, te najpewniejsze twoje ruchy są najlepsze, kiedy nie myślisz.
<laughs> Okej. Dobra, niech to się teraz pogotuje trochę, a ja przechodzę do makaronu, bo wydaje mi się, że on już może być rozgotowany grubo. Oj, chyba jest. Durszlak potrzebuję.
Masz.
Mam?
Tak, ogarnąłem ci.
Dobra, i przechodzę tutaj. Teraz już.
Rozgotował się ten makaron.
Tak, to wiem. Chyba dodam już sera. Pod ręką fajnie to tak, wiesz, czuję.
Myślisz, że wystarczająco sera dałaś?
No się nie wiem, zaraz posmakuję i się dowiem. Trochę się tutaj już ciągnie, więc damy jeszcze trochę. Zostawiam już to, wydaje mi się, że zaraz będzie można to wyłączyć. I co muszę nałożyć.
Mhm.
Dobra. Chyba wszystko wrzuciłam, co?
<laughs> Chyba tak.
No dobra, to potrzebuję jakiś widelec czy coś. Dobra, jeszcze trochę odłożę.
Dobra, chyba jest gotowe.
No dobra, to ściągaj opaskę.
O kurde. Nie no, nie jest aż tak źle z tym syfem.
Więc tak, ogólnie ja chciałem, żebyś zrobiła właśnie sos śmietanowy z brokułem i z kurczakiem. Ser miał być po prostu na wierzch, jak do bolognesa. Ale rzuciłaś go do środka. Tego nie użyłaś, a szkoda, bo to dałby smaku fajnego.
A zapomniałam o tym. Zapomniałam o nim.
Okej. No feta, jakieś takie rzeczy były jako takie dodatki randomowe, żebyś po prostu była zmieszana. Kinder niespodzianka, myślałem, że się na nią rzucisz i zjesz, a leży dalej.
Nie, to na deser. To dopiero po zjedzeniu.
Okej.
Ale duży makaron kupiłeś, co to jest?
Fajny, nie?
Jak taki amortyzator.
Też dla zmyłki go kupiłem.
Dobra, smakujemy, co?
No smakujemy. Raczej powinno być dobre.
No, mega dobre. Za dużo brokuła. Mogło być mniej.
No i moim zdaniem za dużo sera. Po smaku kurczaka. Mi się wydaje, że on był taki średnio usmażony.
Nie, jest git.
Jest git?
Mhm.
Nie no, jest git obiad.
Jest spoko, mogłabym taki jeść.
Możemy czasem tego zrobić, tylko dać mniej brokuła i mniej sera. Dosmażyć mięso, żeby było takie usmażone.
No.
Miałeś bardzo mało fuck-upów? Bardzo dobrze ci poszło. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. To było na tyle. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Mi się super gotowało. Miałam takie totalne inne odczucia z gotowania.
No to się cieszę.
Zupełnie coś innego. Fajnie. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy, wpadajcie też do Pawła. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!